Ta lista w Łodzi to wyglądała w ten sposób, że były takie listy, powiedzmy, proskrypcyjne, wcześniej przygotowywane, chyba od października 80 roku, gdzie wpisywano kolejne nazwiska, potem niektóre wykreślano, wpisywano inne. Między innymi wpisywano, co jest dla mnie takie bolesne, w całej Polsce znanych, zasłużonych, legendarnych dowódców Armii Krajowej czy podziemia niepodległościowego. No, na przykład w ten sposób internowano naszego, powiem, no to <laughs> przesada, bo z tej części Polski, Szarego. Szarego internowano w Białołęce. Z nami internowano w Sieradzu, a potem przewieźli do Łowicza dwóch kombatantów bardzo już wiekowych konspiracyjnego Wojska Polskiego, pana Tobołę i pana Bartolika z <clears throat> Sieradza. Bo ci ludzie, a tutaj z Łodzi Antoniego Chylińskiego <clears throat> i Mieczysława Malczyka, więźniów stalinowskich, jeszcze pana Bogdana Zajkiewicza, bardzo wiekowych ludzi, którzy mieli, znaczy często wiekowych ludzi, którzy mieli za sobą bardzo ciężkie doświadczenia stalinowskich więzień 5-, 8-letnich. Tak wyglądały te listy <clears throat> proskrypcyjne, a następnie dopisywano do bieżąco, wystawiano listy proskrypcyjne, zwykle pisząc taką formułkę, że istnieją uzasadnione podejrzenia, że mógłby zakłócić no, surowe rygory stanu wojennego, czy tak, więc to uzasadnione podejrzenia to chyba nic nie znaczyło, bo trudno powiedzieć, czym one uzasadnione i tak. Więc tak dopisywano <clears throat> rozmaite osoby, podejmując decyzję o internowaniu i nie jest prawdą, że osoby, na których wymuszono podpisanie takiego zobowiązania do lojalności, a to było zobowiązanie, powiedziałbym, błahe. Sam go nie podpisywałem, byłem przeciwny podpisywaniu, ale też nie dziwiłem się kolegom, którzy podpisywali, ponieważ tam było napisane, że zobowiązuje się do przestrzegania prawa. No ja rozumiem, że każdy obywatel jest zawsze zobowiązany do przestrzegania prawa, więc to było zobowiązanie czcze. No, byli tacy nawet, którzy 3 razy zdążyli to podpisać, dopiero nim ich internowano, bo podpisywali i szli tutaj walczyć pod zarządem regionu, czy rozrzucać ulotki, czy coś takiego. I znowu złapani, znowu podpisywali. Jeden pan, moim zdaniem, on stanął na czele strajku, do którego doszło w zakładach Olimpia, w obu częściach zakładów, i przy Elektronowej, i przy Piotrkowskiej. On chyba tutaj przy Piotrkowskiej to był lider tego zakładu, pan Łuczak. Ja go sam nie znam, ja tylko z dokumentów to przeczytałem. I kiedy <clears throat> zatrzymano go, oni zawiesili strajk, czy przerwali strajk. I kiedy jego zatrzymano po tym przerwaniu strajku i jeszcze 5 innych osób, to tamci podpisali zobowiązania lojalności, a on nie chciał. I w końcu przy trzecim nagabywaniu on napisał tak. Dobrze, dajcie to, ja wam podpiszę. I napisał tak.
Nie podpisałbym tego zobowiązania, ale biorąc sytuację, do jakiej doszło, dla dobra kraju, miasta i zakładu, podpisuję takie zobowiązanie i się podpisał. Nie, to takie nie może być. Nie może być, ale ja innego nie podpiszę. No to nie, to będziecie siedzieć, będziecie internowani. A co tutaj napisaliście? No, czyta pan, przecież napisałem czytelnie. A co znaczy dla dobra zakładu? Dla dobra zakładu znaczy tyle, jak mnie internujecie, to tam znowu wybuchnie strajk. A jeżeli mnie nie internujecie, to tam strajku nie będzie, bo w tej chwili tam strajku nie ma. A to dobrze, to może być wobec tego takie zobowiązanie. Powiadają i poszedł do zakładu, gdzie już strajku nie kontynuowano, tym bardziej, że tamten zdążyło ZOMO spacyfikować, czy zmusić do kapitulacji.